Gdy w furę zmartwień, kłopotów masz huk, do drzwi sąsiada zapukaj puk, puk. Pożyczy ci zapałki, pół masła, kilo soli, wysłucha twą.
Dziś odbywa się w Kubiszówce pierwsze w historii spotkanie sąsiedzkie Jak dobrze mieć sąsiada. Jest to idea ruchu sąsiedzkiego, która przyszła do nas z Warszawy i innych dużych miast, gdzie mówi się o tym, jak bardzo ważne jest to, żeby ludzie, którzy mieszkają obok siebie, żyją na co dzień, bliżej się poznawali. E, mogli dzielić swoje pasje wspólnie, mogli rozwiązywać również wspólnie problemy. Celem naszego spotkania jest aktywizacja i integracja mieszkańców najbliższych dzielnic, ale też wszystkich tych, którzy czują się sąsiadami Domu Kultury imienia Wiktorii Kubisz.
Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada, on wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada, pomoże.
Obok są karteczki. Napisać numerek na karteczce i wrzucić do białego koszyczka. W każdym cieście bądź koreczkach, ponieważ uznaliśmy, że koreczki to również, jako że zostało to przyniesione przez Was, też biorą udział w konkursie.
Pycha. To była szóstka? Szóstka chyba. No czekaj, to chyba jedynka. A czy to była... To, to jest szóstka.
Yy, aha, dwójka to był sernik, a teraz mamy dwie szarlotki.